Witam Państwa na kanale Nowe Spojrzenie. Proszę Państwa, dziś będzie o człowieku, który doświadczył rzeczy zupełnie niesłychanej. Otóż on przeżył utratę swojej głowy, <laughs> proszę Państwa. Brzmi to trochę śmiesznie, ale no, on doświadczył takiego stanu, jakby stracił głowę, no i wyciągnął z tego zaskakujące i bardzo pozytywne wnioski. To mu poprawiło jakość życia, to go oświeciło, więc chciałbym zaprezentować Państwu tego człowieka właśnie dzisiaj. To będzie audycja poświęcona Douglasowi Hardingowi. Był to brytyjski architekt, który właśnie po tych swoich doświadczeniach z brakiem głowy stał się nagle filozofem, myślicielem, mistykiem. No i świat poznał go jako twórcę koncepcji bezgłowego widzenia rzeczywistości. Ale po kolei. Douglas Harding żył w latach tysiąc dziewięćset dziewięć do dwa tysiące siedem, czyli prawie sto lat przeżył, proszę Państwa. Długo, bardzo długo żył. No i w pewnym momencie stał się jednym z najbardziej takich um, nietypowych nauczycieli duchowych dwudziestego wieku, szczególnie w świecie zachodnim. Starał się po prostu przekonać wszystkich ludzi, że wcale nie muszą poświęcać dużo czasu, żeby odkryć tak zwane oświecenie. On mówił tak: oświęcenie masz tu i teraz. Musisz tylko zobaczyć, że nie masz głowy. No brzmi zagadkowo. Zaraz Państwu to rozwinę, o co tutaj chodzi. No, Harding jako Brytyjczyk właśnie urodził się, jak mówiłem, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. On zaczynał swoją karierę od profesji architekta. No ale jego życie zmieniło się pod wpływem różnych lektur i osobistych doświadczeń. Między innymi on się inspirował Ramanem Maharshim, czyli indyjskim mędrcem, który, który nauczał i stawiał takie pytania wszystkim dookoła, kim jestem, i po prostu chciał, żeby ludzie z tego wyciągali wnioski, zastanawiali się nad tym. No i Harding zaczął zadawać sobie właśnie tego typu pytania, czytał, no i doszedł do wniosku, że to, co widzi przed sobą, nie zawiera żadnej głowy. W lustrze, owszem, widzimy twarz, prawda? Ale z perspektywy pierwszoosobowej, w miejscu, gdzie wszyscy inni widzą jego głowę, on sam widzi jedynie świat. Ręce, stopy, drzewa, niebo, no wszystko to, co go otacza, ale nie widzi tej głowy.
No i Harding twierdził, że to nie iluzja, lecz najbardziej oczywista prawda. Nie jesteś osobą, którą widzisz w lustrze. Jesteś przestrzenią, która widzi. I Harding opisał swoje doświadczenia w książce, w swojej książce, która nosi tytuł O braku głowy. Ta książka jest z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. No i nie chodziło tutaj o metaforę, ale o radykalną zmianę punktu widzenia. Je, prze-, przesłanie tej książki brzmiało tak. Twoja tożsamość nie ogranicza się do twarzy, imienia, czy też historii osobistej. Jesteś świadomością, czystym patrzeniem, które nie ma formy. Dlatego jesteś niczym i wszystkim jednocześnie. No to wszystko brzmi zagadkowo, brzmi mistycznie. No ale Harding podchodził do tego wszystkiego, proszę Państwa, jak inżynier, jak, jak przedstawiciel profesji takiej, prawda, technicznej, jako architekt, był, był architektem. I on tworzył eksperymenty, które właśnie miały pokazać, że nieposiadanie głowy to nie jest żadna abstrakcja, żaden wymysł, tylko fakt. I ciągle powtarzał, spójrz na swoje ciało. Gdzie się kończy? Widzisz ręce, ramiona, ale nie widzisz głowy. Spójrz na drugą osobę. Ona ma twarz. A ty masz tylko widok na nią. Spójrz na niebo. Ono nie jest na, naprzeciw ciebie. Jest tam, gdzie ty. No i proszę Państwa, w tej swojej książce opisał swoje pierwsze doświadczenia braku głowy. I to był to prawdziwy przełom w jego życiu nastąpił podczas wędrówki w Himalajach. On wtedy był bardzo młodym człowiekiem i wędrując samotnie po wysokogórskich szczytach właśnie w Himalajach, nagle poczuł, że nie posiada głowy. I Harding pisze w swojej książce, że po prostu otaczały go potężne szczyty, lodowce i bezmiar tej ogromnej przestrzeni, a on poczuł nagle, że doznał czegoś, co na zawsze zmieni jego sposób postrzegania rzeczywistości. I cytuję: po prostu zatrzymałem się i spojrzałem i wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Nie było głowy. Nie czułem głowy. Tam, gdzie wcześniej był mój umysłowy obraz twarzy i czaszki, nie było nic, tylko niebo, góry, drzewa i nieskończoność. Nie patrzyłem na świat z wnętrza głowy, patrzyłem z niczego. Nie była to halucynacja, nie było to mistyczne uniesienie, to był czysty, trzeźwy wgląd.
No i właśnie tutaj, proszę Państwa, może so, zastanówmy się nad tym, co on y, y, pisał właśnie, że z perspektywy pierwszoosobowej y, no, no nie ma żadnej głowy. Miejsce, gdzie powinno być ja, y, jest po prostu tak naprawdę pustą przestrzenią pełną świata. Czyli tutaj chodzi o to, proszę Państwa, wszystko się sprowadza tak naprawdę, proszę Państwa, do tych obserwacji, które poczynili ludzie na wschodzie już dawno, dawno temu, że po prostu wszystkie nasze udręki, wszystkie nasze cierpienia biorą się skąd tak naprawdę? Z głowy, z myśli, które przez tą głowę przelatują. Proszę zwrócić uwagę, czasami po prostu nic się nie dzieje, kompletnie nic się nie dzieje, siedzimy sobie spokojnie, jesteśmy nawet szczęśliwi i nagle przez naszą głowę przelatują różne myśli. One wpadają, wypadają, nie wiadomo skąd się biorą, natomiast bardzo często skutecznie psują nam nastrój, bo taka jest ich jak gdyby specyfika, bo to po prostu odzywa się nasze ego i ono się dopierdziela do nas. Ciągle jest niezadowolone, niezaspokojone. A czy umyłaś zęby? A czy, prawda, jesteś uczesana? A czy nie, nie zjadłaś wczoraj za dużo? Bo teraz być może, prawda, odkładają ci się, odkładać się tu, tłuszcz gdzieś. Cały czas różne myśli przelatują przez naszą głowę, nie wiadomo skąd się biorą i oni po prostu, ci ludzie wschodu zauważyli to, że tutaj jest coś nie tak. Te nasze cierpienia to w głównej mierze biorą się właśnie stąd, że się pojawiają znikąd różne myśli w naszej głowie. Odzywa się ego i po prostu trzeba to mm, odrzucić. Także to, co mówił Harding, to nie jest żadna nowość, to jest jak gdyby wariacja tego, co już, już było ustalone wcześniej na wschodzie, tak? Tylko że on akurat sobie tak to przetłumaczył, że, że on jak gdyby nie ma głowy, tak? Nie ma głowy, ma tylko ramiona, tułów i tak dalej i nie musi się przejmować tym, co tam się w tej jego głowie dzieje. I, i, i tak naprawdę co się dzieje też z tym światem, tylko zatopić się, można powiedzieć, w urodzie tego świata. I to jest właśnie wariacja tego, co, co ludzie wschodu, co, co Krishnamurti na przykład twierdził, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Bo tu, proszę Państwa, nawet nie chodzi o to, że my możemy jak gdyby zapomnieć, że mamy głowę na dłuższą metę. Wiadomo, to jest tylko chwila. No, na dziesięć sekund, prawda, możemy zrobić sobie taki eksperyment. O, teraz nie mam głowy, tylko mam na przykład tutaj te przed, przedramiona, owłosione te włoski na przedramieniu i teraz patrzę i one, prawda, gdzieś tutaj są przed smartfonem.
No i fajnie, wszystko fajnie, tak? Natomiast ten mózg nasz, prawda, on produkuje dużo myśli i, i wiele z tych myśli, no, psuje nam nastrój, po prostu jest cierpieniem, bólem, bo ego się odzywa, a ono się dopieprza, bo taka jest po prostu jego cecha, że ono musi się jakby ciągle nas czepiać. Więc po prostu trzeba sobie zawsze w takich sytuacjach pomyśleć, że nie mamy tej głowy po prostu, no i, i już, i poczujemy się po prostu lepiej. Także tu, ale wiadomo, że to nie jest możliwe na dłuższą metę, tylko na krótką, wiadomo. Natomiast y, chodzi o to, żeby sobie uzmysłowić, że wiele często w ogóle niepotrzebnych cierpień, prawda, i, i stresu to mamy z tego, że właśnie w tej głowie pojawiają się różne myśli. I po prostu same już y, uświadomienie sobie tego powoduje, że będziemy sobie później lepiej radzić, bo już będziemy widzieli, jaka jest natura naszych y, problemów. Uświadomić sobie, że w głowie co jakiś czas pojawiają się myśli różne, napędzane przez ego, i, ale ono po prostu się czepia, no bo jest taka, tak jest skonstruowane, że ma się nas czepiać. Także tutaj Harding, no to, to nic nowego w sumie nie wymyślił, prawda, no tylko on sobie tak akurat to przedstawił, żeby on mógł to lepiej zrozumieć, to mu podpasowało, no i później nauczał już ludzi, że mają po prostu tak sobie wyobrazić, że tej głowy nie mają, tak? I to im poprawi po prostu nastrój, że już nie będą tak podatni na te no, no myśli, co tu mówić, bardzo często właśnie negatywne i które no, no czepiają się, tak? Czepiają się nas i, i psują nam nastrój, psują nam pewność siebie i tak dalej, i tak dalej. Więc na przykład jak jeśli Państwo macie <laughs> stresujące spotkanie z dyrektorem czy z kimś, prawda, no to na ten moment chociaż sobie powiedzieć, że, że nie mam głowy. Mam tylko tułów, prawda, nogi, ręce, <laughs> a pan dyrektor sobie mówi. A mnie to w ogóle nie dotyczy, tak? Ja sobie siedzę, nie mam głowy. No to fajne, rzeczywiście fajne, tylko że no, tak długo to nie można pewnie siebie oszukiwać. No ale chodzi o to właśnie, żeby sobie uzmysłowić, że ten mózg produkuje toksyny cały czas. Nie tylko oczywiście toksyny, ale w dużej mierze jednak e, toksyny, toksyczne różne, prawda, myśli. Zamiast twarzy tylko niebo, bez żadnych granic, bez jakichkolwiek rysów osobowych. Miałem całe Himalaje zamiast głowy, a to było nieskończenie lepsze, napisał w swojej książce Harding. No i proszę Państwa, rzeczywiście no, tutaj warto podkreślić, że to nie jest nic nowego, tylko on tak to właśnie sobie jakoś to wszystko przetłumaczył, to co wcześniej ludzie wschodu do, te, do czego doszli.
Natomiast no, on rzeczywiście wtedy dopiero to dostrzegł, wcześniej tego jakoś tak nie zauważył, bo on sam przyznał, że przecież to nie była żadna wizja, to nie było trwałe odkrycie, nie było to coś, co się zdarzyło nagle, tylko to było coś, co było zawsze, tylko on wcześniej tego jakoś nie, nie potrafił dostrzec. Natomiast być może warunki, w jakich się znalazł, wysoko w górach, w Himalajach, ułatwiły po prostu dostrzeżenie tego faktu, że tak naprawdę no, <laughs> tej głowy, tak w przenośni można powiedzieć, nie mamy. No i, i Harding podkreślił właśnie, że to, co było uderzające w tym wszystkim, to taki spokój i prostota tego momentu, w którym właśnie to zauważył. On twierdzi, że tam nie było żadnych, nie doznawał żadnych ekstaz, nie był, nie widział żadnych aniołów, czy jakichś tam, jakichś tam dźwięków, prawda, i tak dalej. Była tylko cisza i świadomość tego, że ja, w cudzysłowie, prawda, ja nie jestem zamknięty w ciele, jestem otwartą przestrzenią, która zawiera wszystko, co widzę. No i Harding był przekonany, że odkrycie braku głowy może zmienić życie i błyskawicznie oświecić każdego człowieka. Twierdził, że nikomu niepotrzebne są żadne tam długoletnie medytacje, lata praktyki, duchowe ćwiczenia, czy nawet niepotrzebny jest żaden duchowy guru. Tylko każdy po prostu musi w końcu zauważyć ten oczywisty fakt, że to, co nazywamy sobą, to nie jest jednostka zamknięta w ciele, ale otwarta przestrzeń, która wszystko zawiera. To oczywiście filozofia bliska buddyzmowi, różnym odłamom buddyzmu. No ale Harding był w tym wszystkim praktyczny, taki czysto świecki, prawda, pozbawiony religijnego zadęcia. On nie zakładał żadnych szat, nie mówił, prawda, o energii kosmicznej, tak jak niektórzy. Natomiast mówił po prostu prosto, po prostu tak, zobacz, gdzie jesteś, zobacz, że patrzysz z nicości. No i według niego to wystarczy, żeby przewartościować całe swoje życie i, i swoje ja. I to jest bardzo dobre w czasach narcystycznych, takich pełnych narcyzmów, prawda? Ludzie sobie ciągle teraz robią selfie, prawda, i, i tak dalej. Ciągle gdzieś szukają swojej też tożsamości, posługują się różnymi etykietkami, Żądają lajków, podkreślają, przypominają swoje traumy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Harding właśnie tutaj mówi: zapomnij na chwilę o sobie, zobacz, że jesteś czystą uwagą. I to paradoksalnie może być ulga. Nie musisz być kimś, możesz po prostu być. Jako świadomość, jako przestrzeń, nie jako ego. No i wielu ludzi, szukając duchowych przeżyć, próbuje wyrwać się z ciała. Natomiast Harding zrobił coś odwrotnego. Zobaczył, że nigdy w, w nim nie był. Że ego to fikcja, konstrukcja oparta na lustrze, na zdjęciach, na tym, co mówią inni ludzie. Harding tłumaczy, że gdy jesteś sam w ciszy, w górach i patrzysz na świat z miejsca, gdzie nie ma twojej twarzy, wtedy pojawia się prosta, ale potężna prawda. Nie jesteś osobą w świecie, jesteś światem, który patrzy. Douglas Harding zmarł w dwa tysiące siódmym roku, ale jego idee nadal żyją. W książkach, wykładach, w jego eksperymentach, które dosłownie można zrobić w kilka minut. Nie trzeba w nic, co on mówi, wierzyć. Wystarczy spojrzeć, proszę Państwa, i tak jak mówił Harding, nie chodzi o to, co myślisz, ale o to, co widzisz. A więc spójrz i powiedz, czy naprawdę masz głowę? Douglas Harding był inspiracją dla wielu późniejszych mistyków, nauczycieli duchowych i psychologów. Na przykład słynny Sam Harris, jeden z przedstawicieli tak zwanego nowego ateizmu, przyznaje, że Douglas Harding był jednym z najczystszych i najprostszych nauczycieli duchowych, z jakimi miał do czynienia. To był człowiek pozbawiony ego, rzeczywiście. No i Harris mówił, że jego własne doświadczenie, doświadczenie rozpuszczania się ja, rozpuszczania się ego, było bardzo podobne do tego, co Harding opisał jako bezgłowe widzenie. Jak już wspomniałem, proszę Państwa, zanim został filozofem, Douglas Harding był architektem, projektował różne budynki. No ale potem jak odkrył, że nie ma głowy, to jeszcze jako architekt używał takiej oto metafory. Nie jestem cegłą w ścianie świata, jestem otwartym oknem. Warto dodać, że Harding nie zakładał żadnej sekty, żadnej szkoły, nie tworzył wokół siebie kultu, tak jak to robią niektórzy inni z tego nurtu, prawda, szkoleń duchowych. Nie przebierał się w różne szaty, nie wymagał hołdu dla siebie. To, co mówił, miało być sprawdzalne tu i teraz, przez wszystkich, bez potrzeby żadnego guru.
No i jego eksperymenty są do zrobienia w zasadzie no, w trzydzieści sekund. Na przykład takie ćwiczenie polecał. Wskaż palcem na inne osoby. Widzisz ich twarze. Wskaż palcem na siebie. Co widzisz? Nic. Tylko świat. To właśnie miał być dowód na to, że nie jesteś osobą, ale świadomością bez formy. Harding, który zmarł w dwa tysiące siódmym roku w wieku dziewięćdziesięciu siedmiu lat, całe życie był zadziwiony prostotą tego, co odkrył, proszę Państwa. No czasami tak to jest rzeczywiście, że te najprostsze prawdy najciężej odkryć. Dziękuję za uwagę, proszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Dziękuję bardzo.